Wydawać by się mogło, że nie ma sensu przyjeżdżać do stolicy. No, chyba że na konferencję mediów studenckich.
Którą zorganizowali nasi dobrzy znajomi z telewizji Uniwerek TV.
Rozmowy z dziennikarzami, inspirujące panele, różnorodna tematyka i przestrzeń na pytania własne.
Kto pyta, nie błądzi i to właśnie z tą świadomością pojechaliśmy do Warszawy, aby znaleźć odpowiedzi na nurtujące nas pytania. W ramach konferencji mediów studenckich odbywało się wiele paneli dyskusyjnych, podczas których można było wysłuchać znanych osób ze świata mediów.
Czy istnieje pewien kanon dziennikarza, cech charakteru, cech osobowości, które są obowiązkowe do wykonywania tej pracy?
Jestem przekonany, że ciekawość świata, konsekwencja i taka determinacja, żeby docierać do tego, co jest prawdą i informacją, a nie dać się zmywać propagandą.
To ja mam do powiedzenia tym młodym dziennikarzom, bardzo na nich czekamy, żeby mieli tą swoją pasję i w ogóle nie przejmowali się, jeżeli są jakieś problemy na początku, bo dla każdego takie problemy się zdarzają. Jeżeli są ciekawi, mają tę pasję, kochają ten zawód, zawsze krążyli jakoś wokół dziennikarstwa, to żeby szukali tego miejsca.
Niektórzy opowiedzieli też o tym, co na początku kariery stanowiło dla nich duże zaskoczenie.
Chciałbym dowiedzieć się, zanim pracowałem jako dziennikarz, że będę pracował tak dużo i do późnych godzin nocnych. Tak, to chciałbym na pewno dowiedzieć się o tym wcześniej. Ale szczerze powiedziawszy, jak się wpada już w ten kocioł i jak się już zakosztuje dziennikarstwa, czy to telewizyjnego, czy jak w moim przypadku radiowego, i złapie się bakcyla, no to w zasadzie człowiek zapomina o Bożym świecie i nie ma już żadnych oporów.
Praca w mediach to poruszanie wielu tematów. Sport, polityka czy dziennikarstwo śledcze. Zapytaliśmy, jak wybrać jedną ścieżkę wśród wielu.
Czujesz to w swoim sercu. Naprawdę, na to nie ma jakiejś złotej metody. Trzeba popróbować trochę. Ja po prostu wiedziałem, że początki chcę stawiać w dziennikarstwie newsowym i konsekwentnie do tego prowadziłem, ale potem szybko w sercu czujesz, czy to jest dla ciebie, czy nie.
Możliwość skomentowania meczu reprezentacji Polski to marzenie każdego studenta zafascynowanego dziennikarstwem sportowym. Panel poświęcony tej specjalności poprowadził Sebastian Parfianowicz i zdradził nam, z którym sportowcem rozmawiało mu się najtrudniej.
Najgorzej to na pewno były takie pojedyncze rozmowy z Piotrem Żyłą, które były drogą przez mękę i czasami takim ciśnieniem, że trzeba jeszcze tę rozmowę pociągnąć.
Rozmawialiśmy również z dziennikarzem śledczym Januszem Schwertnerem o początkach pracy dziennikarza i jak w ciekawy sposób odkrył w sobie pasję do pisania.
To trzeba natychmiast próbować, natychmiast trzeba iść na wywiad, trzeba rozmawiać. Jeśli babcia miała ciekawą historię, to z nią pogadać, spisać to, zredagować, ćwiczyć, nagrać audycję, nagrać podcast i tak dalej. Nie przejmować się na początku, czy ktoś tego słucha. Jak byłem dzieckiem, to już miałem taką zajawkę na dziennikarstwo i tworzyłem taką gazetę, chyba miałem 7 lat, Którą sprzedawałem tylko tacie, mamie, siostrze i bratu po 2 zł. Byłem 8 zł do przodu.
Bogatsi o wiele więcej niż 8 zł uczestnicy konferencji wrócili do swoich redakcji pełni nowych pomysłów. My również planujemy wykorzystać zdobytą wiedzę, przygotowując dla Was coś specjalnego. Gorąco polecamy śledzić nasz kanał.